Liga Narodów, dywizja, grupa czwarta, przed nami mecz Szwajcaria, Hiszpania. Dostać Szwajcaria natomiast chce pozostać jakiś mecz, dotychczas się to nie udało, co prawda generalnie podopieczni Władimira Petkowicza. Oyarzabal teraz w roli skrzydłowego, Oyarzabal lewą nogą strzela tutaj. No, w początku Embolo, teraz w roli skrzydłowego, Embolo do środka i gol! Więc tutaj z dużą łatwością teraz ta defensywa hiszpańska. Rodriguez z rzutu wolnego. Olmo, Olmo szukał Reguilona, nie było jednak takiej ścieżki, tymczasem teraz Emery. Ależ teraz błąd Unaia Simona, to może być bardzo kosztowne. Seferowicz przygotował sobie miejsce. Najpierw Ramos ratuje swoją drużynę po chwili. Proszę bardzo, nabija tutaj Rodrigueza. Zagrał ręką i, i nie ma co dyskutować. No i popatrzmy, Ramos. Teraz dogrywa piłkę do Moraty, to powinien być gol, przewraca się Morata. Sergio Ramos znowu czeka i proszę. Reguilona, Reguilon po ziemi i to powinna być bramka, ale jeszcze lepiej Gerrard. Kto awansuje z grupy czwartej i zagra w Final Four, rozstrzygnie się w meczu z Niemcami.